Dzisiaj zagraliśmy dosyć słabe spotkanie. Popełnialiśmy dużo błędów w każdym, myślę, elemencie. Nie potrafiliśmy skończyć ataków, które mogłyby zrobić nam wyższą przewagę w decydujących momentach, a tymczasem niestety zespół z Tours odjechał nam na parę punktów i zawsze gdzieś tam musieliśmy pod koniec gonić.
Szkoda, bo w każdym secie jakoś tam prowadziliśmy 3, 4 punktami. 1, 2 przestoje i po secie i po meczu. No trudno, no gratuluję przeciwnikowi, ale myślę, że to była nasza słabość i dlatego przegraliśmy.
Powiem szczerze, że już druga żółta kartka w mojej karierze i to też za dyskusję z sędzią. Właśnie ja nie bardzo rozumiem dlaczego, bo ja mam do tego prawo, ale no, widocznie tak zinterpretował jeden sędzia gdzieś tam w Polsce, a teraz na tym meczu to, że się, nie wiem, kłócę albo coś w tym rodzaju i dostałem ponownie żółtą kartkę.
Nasza reakcja była gwałtowna, zdecydowana. Być może na pierwszą kartkę zasłużyliśmy, bo kapitanem jest Mariusz Wlazły, ale drugą za co dostał Mariusz nie potrafię zrozumieć. Jest to kapitan zespołu i ma prawo pójść i z sędzią porozmawiać.
Myślę, że PGE Skra Bełchatów jest takim zespołem, że nie przejmuje się porażkami, zawsze wyciąga pozytywne wnioski z danego spotkania. Czegoś zawsze porażka uczy. Mamy materiał do przerobienia i będziemy się zastanawiać, jak pewne rzeczy wyeliminować.